Siema, ja jestem Kerkass, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam plugin na, e, na skrzynki, e, czyli plugin GetCase. Wpisujemy P L, sprawdzamy, czy plugin nam się działa, e, wgrał. E, Jak widzicie, jest na zielono, czyli się e, wgrał. No i pierwsze, co robimy, szukamy itemu, który ma nam posłużyć jako e, skrzynka. E, Ja sobie wezmę na przykład shulker, niech to będzie zielony. Więc sobie go postawimy. No i teraz tak, drugą komendą, jaką powinniście wpisać, to jest: najpierw musicie się popatrzeć na blok, który ma posłużyć jako skrzynka. E, No i wpisujemy case, set location, rzadka. Jak widzicie, mamy tutaj taki napis. A, i żeby taki napis nad skrzynką wam się e, pojawił, to musicie mieć plugin również Decent Holograms. E, to, to tak swoją drogą. <laughs> No i tak, klikamy, no i jak widzicie, już mamy to tutaj, tutaj jakąś taką skrzynkę, ale jak widzicie, nie mamy w niej itemów, a więc jakie dodać? E, No to na przykład, nie wiem, damy sobie diamentowe itemy i na przykład totem. No i wpisujemy case, edit, no i nazwa skrzynki. Pakujemy sobie wszystkie itemy do środka i teraz tak. Yy, musimy najechać na dany item, jednocześnie klikając Shift i prawy przycisk myszy. Jak widzicie, mamy tutaj coś takiego jak chance, czyli po prostu ile ma być procent na wylosowanie itemu. E, Ja sobie dam d- tutaj dwa zero, Shift i prawy przycisk myszy. Tutaj dam dwa kropka cztery. Tutaj tak samo dam dwa kropka cztery, dwa, trzy może być. Aha, dobra, bo to jest to, które robiłem. E, Tutaj na przykład dwa, jeden. No i tutaj dwa, dwa. I aby to, co edytowaliśmy w skrzynce, się zapisało, no to klikamy tutaj save. Wychodzimy, wpisujemy case reload. Zawsze jak ustawiamy itemy e, w tej skrzynce, albo w ogóle w innej skrzynce, albo robimy coś w configu, to zawsze trzeba po tym wpisać case reload. E, Jak widzicie, itemy się dodały, mamy szansę. E, No i możemy sobie w sumie otworzyć skrzynkę, wpisując, e, żeby nadać kluczyk, case, give. Ja jestem na swoim alcie leak kropka P L. E, Jest też coś takiego jak give all, czyli możecie dawać klucze graczom, którzy są aktywni na całym serwerze. Ja wpiszę sobie give leak kropka P L, Że rzadka, a jeszcze ilość jeden. Jak widzicie, mamy tutaj napis K rzadka, ale to sobie później zmienimy w configu. No i tak, jak mamy tutaj opcję Open with Spin Animation, czyli czy skrzynka ma być otwierana z, z animacją. Jeszcze jedną sobie nadam. E, czy bez animacji. Otworzymy jedną z animacją i drugą bez. E, otworzymy z animacją, jak widzicie, mamy tutaj ładną animację. O. No i wygrałem na przykład buty. Teraz bez animacji. No i wylosowałem yy, diamentowy hełm. O, <laughs> nie mogłem się wysłowić. Dobra, ale jak widzicie, jak będziecie otwierać skrzynki, ja mam tu napisane losowanie. Wy tego nie będziecie mieli, będziecie mieli po angielsku, bo ja już sobie wcześniej zmieniłem, testując ten plugin. E, tak samo tutaj teraz będzie wylosowałeś, to sobie też zmieniłem, wy będziecie mieli to po angielsku, e, ale spokojnie pokażę wam jakby gdzie to zmienić. E, o. No i otworzymy sobie bez animacji. No i mieczyk wylosowałem. Dobra, e, gdy już wejdziemy w nasz serwer Aternos, klikniemy sobie plugins, get case. No i tak, mamy tutaj wiele różnych zakładek. W pierwszą, którą sobie wejdziemy, będzie config email. I teraz tak, ja mam tutaj napisane losowanie. Pamiętajcie, pamiętacie, tak jak e, mówiłem, e, że to losowanie sobie ustawiłem wcześniej. Jak widzicie, o, tu mam napisane losowanie, wy będziecie mieli to po angielsku. E, no ale już wiecie, gdzie to, gdzie to ustawić. Tu sobie możecie zmienić na losowanie bądź inny ten, inne jakby słowo. E, Zjeżdżamy niżej i mamy tutaj wylosowałeś, czyli o, jak widzicie, wylosowałem item i tu jest u góry wylosowałeś trzy kropki. Wy będziecie mieli tu po angielsku, ale możecie sobie zmienić właśnie tutaj na linijce pięćdziesiątej, e, więc wszystko ładnie gra. Zjeżdżając jeszcze niżej, mamy tutaj tak, no any animation item. O co chodzi? Jest tutaj open without the animation, e, czyli tutaj e, ten barwnik zielony i mamy napisane open without the animation. Jeśli chcemy na przykład tutaj, żeby pisało mm, otwórz bez animacji, E, klikamy zapisz. Wpisujemy case reload. No jak widzicie, już mamy tutaj otwórz bez animacji. E, Kolorek możemy sobie również zmienić, czyli na przykład na taki kolorek. No jak widzicie, wszystko się ładnie zmieniło. No i tutaj tak samo, czyli zjeżdżając niżej mamy open without, e, with spin animation, czyli otwórz, otwórz z animacją. Tutaj damy sobie kolorek na przykład taki. Klikamy zapisz, case reload. No i jak widzicie, mamy otwórz z animacją i otwórz bez animacji. Jak widzicie, nie mam klucza i pisze mi no key, to sobie też zaraz ustawimy. Wchodzimy w cases. No i tutaj wyświetlą Wam się różne pliki z waszymi skrzynkami, które stworzyliśmy. E, Ja mam rzadko, więc sobie wchodzę. No i tak, lootbox, e, dobra, nie to, przepraszam. Title inf. O co z tym chodzi? E, jeśli otwieramy skrzynkę, to mamy tutaj napisane lootbox rzadka. Jeśli chcemy, żeby tu na przykład było napisane rzadka skrzynia, no to właśnie w get case cases i właśnie nazwa z tą skrzynką, e, to tutaj mamy w piątej zakładce właśnie lootbox rzadka. My sobie zmienimy na e, rzad, rzadka skrzynia. Dobra. I tutaj na dole mamy item key, czyli nasz kluczyk. Jak widzicie, mamy tutaj key rzadka, czyli nadamy sobie kluczyk. No i mamy podpisane jako key rzadka. Jeśli chcemy, żeby to było na, na przykład mm, klucz do rzadkiej skrzyni, no to sobie tutaj kasujemy. No i piszemy na przykład klucz do rzadkiej skrzynki. Lore możecie, możemy sobie dodać, czyli opis. Otwo, otworzysz tą skrzynkę na spawnie. Klikamy zapisz. Case reload. Ten kluczyk sobie usuniemy. Damy sobie nowy. No i jak widzicie, mamy klucz do rzadkiej skrzynki. Otworzysz tą skrzynkę na spawnie, czyli otwieramy. Jak widzicie, mamy losowanie. Wygraliśmy i tam mamy wylosowałeś, więc wszystko ładnie gra. Tutaj też jest ładnie po... O, i tutaj mamy rzadka skrzynka. Napisane zamiast lootbox rzadka. Yy, dobra, dalej. Yy, Wchodzimy w length, nas nie interesuje, location. Tutaj będziecie mieli lokację z każdą skrzynką, która została stworzona, no i mamy coś takiego. To jest ogólnie ten hologram, czyli jak chcemy, żeby było tu napisane, dajmy e, rzadka skrzynka. Klikamy zapisz. Oj, nie to. Case reload. No i jak widzicie, mamy rzadka skrzynia napisane. A więc tak to fajnie wygląda. E, Dalej mamy length i tutaj mamy no key. E, O co chodzi? Jak widzicie, mam skrzynkę, nie mogę otworzyć, ponieważ nie mam klucza, więc wyskakuje mi informacja no key. Jeśli chcemy, żeby na przykład wyświetlało się, że nie ma, nie posiadasz klucza, no to wiadomo, nie posiadasz, posiadasz klucza. Pi- piszemy zapisz, case reload. No i teraz piszę nie posiadasz klucza. Y, idąc dalej, mamy y, T case is disabled, nas nie interesuje. Dalej, full inventory. Y, Jeśli chcemy otworzyć skrzynkę, a mamy zapełnione E Q, czyli na przykład dajmy sobie skrzynkę, y, no i nie możemy otworzyć, pisze nam tutaj na czacie full inventory, e, więc sobie to możemy zmienić na masz pełny ekwipunek, zapisz, case reload. I teraz jak będziemy chcieli otworzyć, no to piszę masz pełny ekwipunek. Ja sobie zwolnię miejsce, no i, o, i wygrałem spodnie akurat. <laughs> Dobra. E, lecimy dalej. No permission, czyli e, tutaj tego nie ruszacie. Oj. Oj, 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 coś się tutaj porobiło. O. Jejku. Dobra, niech tak będzie. E, albo zmienimy, dobra. Przepraszam. <laughs> E, to sobie zostawiacie, ale tutaj no permission sobie wpisujecie. Na przykład, nie wiem, nie masz permisji. E, klikamy zapisz, case reload. No i e, no, znaczy no tego, nie- tego wam nie pokażę, ale to mo, może sami się przekonacie. E, no i co, to w sumie było na tyle, jeśli chodzi o te skrzynki. E, dzięki, cześć.